Wrześniowe komedie w HBO. Chevy Chase zrealizował marzenia o domku na wsi. W komedii Uroczy Zakątek zobaczymy, jak uczy się korzystać z dobrodziejstw natury i jak zawiera nowe znajomości. Bohaterowie komedii Przeprowadzka też znaleźli nowy dom. Teraz trzeba się do niego przenieść, a to już przypomina regularną bitwę. Jak niechcący zostać bohaterem podczas prawdziwej wojny. W komedii Służba, nie drużba. Trzy osoby o różnych temperamentach wynajmują jedno mieszkanie. Tytułowy apartament zmieni życie całej trójki. Szybkie życie w amerykańskim odpowiedniku Zakopanego, czyli Szaleństwo w Aspen. W każdy poniedziałek września o 20 w HBO. Zapraszamy!
HBO już w sieci PTK. Szczegółowe informacje uzyskasz pod numerami telefonów 52 20 36, 52 13 78, 52 20 35.